Wstajemy i do biegania się zabieramy. Zaczynamy!
I could swear it's been seven hundred degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out
Dzień dobry dziewczyny i chłopacy, tu Bogumila Okrent. Zabieram Was dzisiaj e, na moje poranne e, bieganie. Em, chciałabym Was właśnie tak samo jak Kasia em, zachęcić do biegania. To nie kosztuje nic. E, możecie szybko biegać, możecie powoli biegać, możecie przy temu spacerować, szybko maszerować, więc to już zostawiam do Was. A jak ja będę lotać, to Wam opowiem o pięciu krokach, co Wam pomogą właśnie wystartować w bieganiu. <laughs> Widzicie, uzaś um, Hennesee i tu właśnie Was zabieram. Przeleca tak około pięciu kilometrów. Um, zaraz Wam opowiem. I właśnie zabieram Was, byda trochę um, rozmazano, to nie przeszkadza. Lecimy pięć kilometrów. Byda e, lecieć i byda z wami godać. E, mam nadzieję, że mi trochę siły e, styknie. <laughs> No. Mm, czemu ja z wami chciała pogadać? Właśnie przed bieganiem e, wybierzcie se dobre buty, dobry biustonosz, <laughs> jak żeście są dziewczynkami, dziewczynami. No i dobre właśnie niekrępujące ruchów ubranie. A właśnie to nie musi być drogie. Na początku właśnie wybierzcie sobie takie właśnie ubrania, takie po domowemu, no i będzie ok. Tu widzicie właśnie Hennesee. O. Um, następnym krokiem, jaki ja by se zrobiła, to właśnie y, stawiajcie se cele, że na przykład wyjdziecie se na pięć minut.
I mam nadzieję, że nie będzie to wam sprawiało y, kłopotu. A potem jak już tam będziecie y, na tym dworze, na tych pięciu minutach, to się już wam nie będzie chciało iść do domu i zostaniecie na dziesięć albo dwadzieścia. Będziecie widzieć. Spróbujcie. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie jeszcze, bo chodzę i sapia. No. <laughs> Nie chodzę, biegam. Halo? Halo? No, spotykamy właśnie osiemdziesięciolatków, którzy się ruszają w niedzielny poranek. Nie poddawają się, mają siedemdziesiąt lat, osiemdziesiąt, a chodzą, ruszają się.
I could swear that my stomach just sunk a meter. I'll be dead if I take any more. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should.
Jak już tak sobie trzy razy w tygodniu sobie wyjdziecie, to powiedzcie se, a byda sobie, zrobię sobie taki plan treningowy w poniedziałki, w środy i w piątki sobie poleca dwa kilometry. Jeden kilometr. Potem se to do góry e, wzrastajcie. No, Hennesee jest super. I najlepszym momencie, momentem jest, jak przylecicie z, bie- przylecicie z biegania. O, tu se zadzwonimy fajnie.
Swear it's been seven hundred degrees in here since you came in.
Wszyscy obudzeni. Niedziela, dziewiąta, wszyscy w Meschede. Na równe nogi Mila postawiła. I właśnie w kalendarzu, jak sobie zaznaczycie, najlepszy w kalendarzu u Kasi, żeście biegali w poniedziałek, środa i w piątek. Super.
Nie zapominajcie też o rozgrzewce. Właśnie najfajniejsze jest, że ta rozgrzewka żech już nagrała. Możecie sobie ją poszukać. LubinkaTv, T, T W? Nie. T V albo T V. <laughs> I biegamy dalej. Nic nie chcę gadać, ale już pięć minut przeleciało. Albo i więcej. Powiedzieli mi o celach, powiedzieli mi o planie treningowym, powiedzieli mi o luźnych, niekrępujących ruchu ubraniu i powiedzieli mi o rozgrzewce. No a piąty krok, to nie chcę tutaj żadnej reklamy robić, ale Kasia też właśnie ma aplikacja Adidasa. Ja ją też mam. Na końcu wam pokażę mój wynik tutaj mojego biegania. Ale możecie też Endomondo wziąć, więc to co chcecie, to bierzcie. A ja się z wami pożegnam i lecę te moje pięć kilometrów dalej. Fajnego biegania. Napiszcie mi, czy żeście zaczęli właśnie pięć minutek wychodzić.